Żarna, dzieszka i słomiōnka, czyli jak dawniej wypiekano chleb. Sfachlowane zboże było jeszcze burdakowane, aby porządnij go wyczyścić. Burdak ôddzielŏł zboże ôd plew. Tam, kaj wylatywało zboże, to dŏwali niecka, a tam, kaj plewy, to podkłŏdali kōnsek płachty. Jedne gospodŏrze wozili czyste ziarno do młyna, a byli tyż tacy, co mleli se je w dōma na żarnach. Mielynie na żarnach polegało na tym, że do dziurki w środku kamiynia wsypywali zboże. Potym za pōmocōm kija kryncili kamiyniym, kery ôciyrŏł sie ô drugi, trocha wiynkszy. Pod ôtwōr, z kerego wylatywała już mąka, podstawiali niecka. Na wieczōr, przed nim, kiedy gospodyni piekła chleb, szła do kōmōrki po dzieszka, w kerej miała naciastko z poprzednigo pieczyniŏ. Do naciastka dolywała trocha letnij wody, aby sie namoczyło, a potym dodŏwała trocha przesiŏtyj przez sito mąki, aby go zamącić. Zaczyniōne ciasto przykrywała grubōm dekōm i ôdstawiała w ciepłe miejsce ku piecu. Do rana tak zaczyniōne ciasto zrobiło sie kwaśne i żeby dostało smaku, dodŏwała soli, a żeby było pulchne, dosypywała przesiŏtŏ mąka. Potym wyrobiała fest dugo ciasto. Wykulōne ciasto wkłŏdała do słomiōnki, przykrywała go biŏłym płōtnym i ôdstawiała w ciepłe miejsce, tak na dobre pōł godziny, żeby sie wyruszało.
Wyruszane ciasto wywalała na łopata. Zanim wsadziła go do pieca, to mazała go po wierchu ciepłą wodą, aby chleb sie potym świecił i był gładki. Tak przyszykowane ciasto wkłodała na łopaty do pieca. Po kole dwóch godzinach wyciągała łopata wypiekany już chleb. Jak sie chleb piek, to woniało w cołkij chałupie. Wszyscy nań czekali. Chleb pieczōny roz w tydniu, w zależności ôd urodziny, piekło sie sztyry, piyńć abo i wiyncyj bochynkōw. Piyrwyj, zanim zaczynali kroć chleb, to kreślili na nim znak krzyża, jak spod na ziymia choćby i mały kōnsek, to go podnosili i całowali. Dŏwnij żŏdyn niy ôdważył sie chleba wyciepnōńć. Ta tradycyjŏ przestrzeganŏ jeszcze w niykerych dōmach po dziyń dzisiejszy, ale już coroz to mynij.